Prawa i Sprawiedliwości mnie polityka w samorządzie nie interesuje, więc mam informację, że pan marszałek był łaskaw prezydentowi Mastalerzowi przyobiecać na piśmie 14 milionów złotych na dokończenie inwestycji w ramach dróg wojewódzkich ulicy Mickiewicza, Wisłostrady, fragmentów ulicy Sikorskiego, a więc te fragmenty, które nie znalazły odzwierciedlenia w tych wcześniejszych projektach unijnych. To jest 14 milionów złotych na nową kadencję. Kolejne 5 milionów złotych oszczędności z tak zwanych dróg popowodziowych, odbudowy w osiedlach rolniczych. Dzisiaj trafiają ponownie na te osiedla i za to położymy asfalt na pozostałych drogach, na których stać nas było, krótko mówiąc, projektowo tylko na drogi tłuczniowe. I to kto nam te 18 milionów podarował? No marszałek, który też jest zdrowo myślącym samorządowcem. Najpierw samorządowcem, a później politykiem. Więc myślę, że panie Waldemarze, nie ma się co bać. Pan się nie boi, jak mieszkańcy pozwolą i dadzą drugą szansę swojej łaskawości.
Dziękujemy, dziękujemy. Ktoś następny?
Damy radę.
Ktoś następny? Proszę bardzo, już podchodzę.
Panie prezydencie, pytanie w kwestii, znaczy mam w zasadzie dwa pytania w kwestii pozyskania nowych inwestorów i miejsc pracy. Tak koncentrujemy się na parku przemysłowym w Zakrzowie, a zupełnie nam umyka sprawa terenów inwestycyjnych w Machowie, objętych strefą ekonomiczną od bodaj chyba 96 i 97 roku. Jeżeli tak sobie popatrzymy na w ogóle tereny zupełnie zaniedbane, jeśli chodzi o infrastrukturę, czyli drogi. I moje pytanie jest, dlaczego są tak po macoszemu traktowane przez miasto? Jeżeli sobie popatrzymy na skalę inwestycji miejsc samorządu Stalowej Woli w ich podstrefę i Tarnobrzega, no to są grube miliony w stosunku do bodajże chyba 900 tysięcy na ulicę Zakładową, chyba, nie wiem, 2 lata temu wyremontowaną. I pytanie numer dwa to, czy miasto zamierza właśnie coś zrobić z tym w przyszłości? Czyli infrastruktura drogi, ja rozumiem, że to nie chodzi mi o uporządkowanie terenów, no bo to nie są tereny miejskie, ale remont dróg w samej strefie i skrzyżowanie Zakładowa z Wisłostradą.
Więc już odpowiadam, skrzyżowanie Zakładowa z Wisłostradą doczeka się rozwiązania systemowego w przyszłym roku. Między innymi chcemy wykorzystać do tego te środki dedykowane w ramach ciągu drogi wojewódzkiej, więc mogę z całą pewnością zadeklarować, że 2015 rozwiązanie dla tego skrzyżowania znajdzie się. Rzeczywiście 2 lata temu wyremontowaliśmy, ponieważ miasto, wydaje się, poprawiło w tej kadencji relacje Z Agencją Rozwoju Przemysłu, a więc zarządcą Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Wyremontowaliśmy w porozumieniu z agencją no, główny ciąg jakby wjazdowy ulicy Zakładowej, ponieważ w międzyczasie burmistrz Nowej Dęby wybudował drogę, która przebija do Krajowej Dziewiątki, czyli drogę tak zwaną ulicę strefową, więc ustaliliśmy wówczas, zrezygnowaliśmy z rozwiązania komunikacji świetnej lub ronda, bo różne były koncepcje, czekając, jak będzie się kształtował potok pojazdów wjeżdżających do strefy i wyjeżdżających. Dzisiaj mamy na ten temat, czy inaczej, drogowcy, bo może nie ja osobiście, mamy dane, jakie będzie rozwiązanie i to się na pewno doczeka. Nie mogę się do końca zgodzić, że nie inwestowaliśmy w obszary gospodarcze, bo to, co pan powiedział w tej mijającej kadencji, to, co pan powiedział, my mamy inne możliwości budżetowe, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, niż ma Stalowa Wola. My w tym wyścigu po inwestora wystartowaliśmy w roku 2011. Też się pan ze mną chyba zgodzi, bo jak się nie ma hektara działki uzbrojonej, to trudno poważnie mówić, że bierze się udział w jakimś wyścigu. Będąc jako miasto, znajdując się między Mielcem rozwiniętym bardzo przemysłowo i Stalową Wolą, która zrozumiała paręnaście lat temu, to był taki okres, kiedy miałem przyjemność pracować w samorządzie województwa, kiedy rozgraniczono hutę, tak? I wtedy to był ten klucz do sukcesu huty. Ja pamiętam, jakie były dyskusje.
Panie prezydencie, streszczamy się, streszczamy.
Streszczamy się. Natomiast w tym samym czasie uzbrajaliśmy tereny w Zakrzowie. Nie byliśmy w stanie jednocześnie finansowo inwestować, bo to konkretnie chodzi na dobrą sprawę o trzy ulice. Strefową od ulicy Zakładowej, żebyśmy zdiagnozowali ten odcinek należący do miasta, który wkracza w ulicę strefową przygotowaną przez gminę Nowa Dęba, fragment ulicy Chemicznej i ulica Mechaniczna. I to są tak naprawdę trzy drogi, które realnie jesteśmy w ramach nowej perspektywy 2.14, 2.20 zrealizować. Dodatkowo, drodzy Państwo, jak mówimy, w chwili obecnej czynione są starania, aby obszar należący, czy tereny, grunty należące wciąż jeszcze do kopalni siarki Machów S.A., która jest spółką komunalną, a są inwestorzy, jest konkretny inwestor, który chciałby się zająć działalnością związaną z produkcją rękawic medycznych. To już ja tak mówię oficjalnie, bo na ten temat była dyskusja na sesji Rady Miasta. To te tereny też chcemy objąć obszarem Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Stosowny wniosek poparty z agencją, poparty przez Radę Miasta, z Agencji Rozwoju Przemysłu wyszedł w kierunku Rady Ministrów i czekamy na tą informację, ponieważ miasto tak naprawdę w tej części tarnobrzeskiej strefy machowskiej ma już praktycznie niewielką ilość terenów, mówię objętych obszarem strefy. Dochodzą teraz te nowe obszary związane ze skomunalizowaniem kopalni, więc ja jestem pełen optymizmu na nową kadencję.
Dziękujemy. Kto z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę bardzo.
Panie prezydencie, czy istnieje możliwość obniżenia podatku od nieruchomości, który w stosunku do ubiegłego roku znacznie wzrósł? I w jaki sposób, to znaczy w jaki sposób, no już wiem, że pan będzie ściągał inwestorów. Chodzi o miejsca pracy dla młodych ludzi i żeby nie emigrowali, żeby wracali z emigracji oraz dla ludzi po 50 roku życia. Dziękuję.
To też tak, pierwsza kwestia, drodzy Państwo, niskie podatki. Ja nigdy w swojej działalności publicznej nie kierowałem się żerowaniem na emocjach, bo to jest, ja nazywam rzecz po imieniu, hasło, za którym nie kryje się żaden konkret. Niskie podatki to znaczy co? To znaczy, jeśli Norbert Mastalerz zostanie wymieniony przez inną osobę, to za miesiąc te podatki zostaną zlikwidowane, czy zostaną obniżone, a w jakiej mierze i adresowane do kogo? Drodzy Państwo, mój poprzednik Jan Dziubiński, mentor obecnego mojego kontrkandydata, potencjalnie dementowany to jest być może wiceprezydent, tak jak pan Wojciech Wąsik w przyszłym gabinecie nowego prezydenta, wypracował metodę przewidywalności, to znaczy, że podatek od nieruchomości nie wzrasta o maksymalną stawkę sprzed 2 lat. To powoduje, że dzisiaj, drodzy Państwo, wiemy, że na przykład w roku 2015, kiedy będzie dyskusja jesienią na sesji Rady Miasta nad podatkami, bo oczywiście radni mogą się nie zgodzić, tak, z takim rozwiązaniem, bo to de facto nie prezydent ustala podatki, prezydent rozmawia o możliwościach, jakie daje Rada Miasta i zgłasza wniosek w kwestii wysokości stawek podatkowych. W tym przypadku pani dotknęła kwestię podatku od nieruchomości. Natomiast Rada Miasta je zatwierdza lub odrzuca. W wyniku takiej uchwały dopiero buduje się budżet na rok kolejny. I to, drodzy Państwo, są też czynniki w podatkach, bo jak spotykałem się w tym tygodniu z mieszkańcami osiedli rolniczych, to była dyskusja o podatku rolnym i akurat w przyszłym roku wielu rolników będzie płacić.